Radio Rekord FM.
Dzień dobry Państwu, Łukasz Molenda, witam Państwa bardzo serdecznie, a moim Państwa gościem jest dzisiaj dr Katarzyna Kalinowska, wiceprezydent Radomia. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Pani prezydent, zacznijmy od radnych Prawa i Sprawiedliwości, którzy krytykują ostatnie zmiany w spółce Rewitalizacja. Radny Podlewski mówi nawet, że za wyrzucanie pieniędzy zostaje się prezesem spółki. Nawiązuje tutaj do nieudanego remontu parkingu przy ulicy Keles-Krauza. Tam ten remont kosztował nas wszystkich 600 tysięcy złotych. Teraz trzeba pewnie będzie ten budynek rozebrać. No i wówczas nadzór nad tym parkingiem sprawował dyrektor ZUK-u ówczesny Robert Rutkowski.
Panie redaktorze, o ile mi wiadomo, to w kwestii parkingu przy Keles Krauza było prowadzone postępowanie prokuratorskie i ono zostało umorzone. I wszelkie zarzuty kierowane pod adresem pana prezesa Rutkowskiego okazały się bezpodstawne, ale przede wszystkim niepotwierdzone. I ja w tym momencie jednak kierowałabym uwagę radnych Prawa i Sprawiedliwości, a może szerzej w ogóle polityków Prawa i Sprawiedliwości, na 2 miliardy złotych wydane bezpodstawnie na budowę bloku węglowego w Ostrołęce i tutaj szukałabym winnych. Przede wszystkim,
No ale trudno się dziwić, że radni Radomia szukają w Radomiu, a nie w Ostrołęce.
panie redaktorze, ja jednak szukałabym winnych i prawdy tam, gdzie te kwestie są najbardziej kontrowersyjne i spojrzałabym chociażby na kandydaturę, prezesurę i wójtowanie pana Obajtka, który wprost będąc wójtem, pełniąc funkcję funkcjonariusza publicznego, łamał prawo, prowadząc działalność gospodarczą. I ja wtedy nie słyszałam polityków Prawa i Sprawiedliwości, którzy robiliby konferencje prasowe. Nie słyszałam pana prokuratora generalnego, który stawiałby panu Obajtkowi zarzuty, mimo tego, że nadal pełni funkcje publiczne, jest prezesem największej polskiej spółki i uwłaszcza się na naszych pieniądzach. Szukałabym również i kierowałabym swoją uwagę na 70 milionów wyrzuconych przez pana Sasina na wybory, które się nie odbyły. Zastanawiałabym się nad zasadnością dziwnej inwestycji w postaci przekopu Mierzei Wiślanej i 2 miliardów, które są tam wydane. I myślę sobie, że to są przestrzenie, gdzie należy zadawać pytania, gdzie trzeba szukać winnych, bo my, panie redaktorze, płacąc podatki, jednak oczekujemy, że rząd polski będzie te środki wydawał mądrze, racjonalnie i w sposób uzasadniony.
No tak, ale pani prezydent, to jest trochę taka argumentacja, u was biją murzynów.
I tam są te przestrzenie, gdzie należy szukać winnych i trzeba zadawać bardzo wiele pytań, żeby właściwe osoby poniosły odpowiedzialność, ale przede wszystkim, żebyśmy my znali prawdę.
I chyba wszyscy zgadzamy się z tym, że w tych obszarach, które pani wymieniła, to jest bardzo interesujące są sprawy i Należy je wyjaśnić. Natomiast nas z perspektywy Radomian nie interesuje ani Pcim, ani Ostrołęka, tylko interesuje nas Radom i 600 tysięcy złotych, które zmarnowano na remont budynku, który będzie wyburzony.
Panie redaktorze, jeszcze raz odwołam się do postępowania prokuratorskiego, które zostało w tej sprawie umorzone i wydaje się, że ta instytucja...
Ale to, że nie ma przestępstwa, pani prezydent, to niekoniecznie oznacza, że mądrze wydano te pieniądze.
Panie redaktorze, to jest kwestia personalna i zarzut kierowany jest pod adresem pana prezesa Rutkowskiego, a w stosunku do niego żadne zarzuty się nie potwierdziły.
Mhm.
W związku z tym jednak mimo wszystko odesłałabym zainteresowanie i uwagę radnych Prawa i Sprawiedliwości gdzie indziej.
Mhm. No ale chyba nie można im odmówić tego, że może im się nie podobać tego typu nominacja.
Jasne, ale również oczekiwałabym od nich większego obiektywizmu i szukałabym jednak kwestii drażliwych, wątpliwych i tych, które wymagają wyjaśnienia w innych dziedzinach, tych, za które odpowiedzialność ponoszą politycy Prawa i Sprawiedliwości. I te kwestie są daleko bardziej idące, daleko bardziej drażniące opinię publiczną i środki, które tam są marnotrawione, są bez porównania większe niż w przypadku rzekomych 600 tysięcy.
A co się dzieje w sprawie tych tego wykradzionego 1,5 miliona złotych? Czy wiemy już coś nowego, jeśli chodzi o tą rewitalizację? Tutaj o tym mówię.
Z tego co wiem, to również sprawa jest prowadzona przez prokuratora i wydaje się, że w tym momencie jakiekolwiek przecieki czy ferowanie wyroków jest niezasadne. Poczekajmy, aż to postępowanie się zakończy i będziemy mogli mówić o no, takich rzetelnych przesłankach i rzetelnych argumentach, które będą wynikiem prowadzonego śledztwa.
Marek Suski wymienia odkładki przez halę, stadion, rondo Kozienickie, rewitalizację i wzywa prezydenta Witkowskiego do dymisji.
Panie redaktorze, ja też wymieniłam. Panie redaktorze, jeszcze raz, ja wymieniłam urywek, ułamek tego, co się dzieje za rządów Prawa i Sprawiedliwości i wydaje się, że możemy te argumenty odbijać, z tym, że to, co się dzieje w skali ogólnopolskiej, jest nieporównywalnie na większą skalę i przypominam, że po prostu to się dzieje za nasze publiczne pieniądze. Jeszcze raz, oczekujemy, że podatki, które płacimy każdego miesiąca, będą wydawane przez rządzących w sposób racjonalny, a nie wyrzucane w błoto. Tym bardziej dzisiaj, kiedy jesteśmy w sytuacji gospodarczej bardzo wymagającej, czeka nas z całą pewnością zapaść gospodarcza i załamanie gospodarcze i wszelkie środki na nowe miejsca pracy, na takie pobudzanie przedsiębiorczości, inwestowania są niezbędne.
Jasne, tylko zastanawia mnie taka argumentacja, bo teraz to mi tu pani zagaduje, ale interesuje mnie taka argumentacja, że jak ja próbuję zapytać o problematyczne sprawy związane z funkcjonowaniem obecnego zarządu miasta, to pani mi odpowiada o tym, jakie błędy popełnia PiS. Jak pytam polityków PiSu o błędy, które popełnia rząd, to oni odpowiadają mi na temat błędów prezydenta Witkowskiego.
Panie redaktorze, różnica polega na tym, że błędy, które popełniane są na poziomie lokalnym, na poziomie samorządu, one są wyjaśniane przez prokuraturę.
I ta prokuratura wypowiedziała się w sposób jednoznaczny, umarzając postępowanie. Natomiast to, co się dzieje na poziomie ogólnopolskim, nie trafia tak naprawdę pod żadne instytucje kontrolne. To się dzieje, czy konsekwencją tego jest tak, jakby się nic nie stało, czyli Polacy nic się nie stało. I wydaje się, że tutaj w tej przestrzeni oczekujemy wyjaśnień i oczekujemy tego, żeby niezależne organy ścigania, niezależna prokuratura jednak podjęła wyzwanie i zajęła się tymi kwestiami. Natomiast zarządów Prawa i Sprawiedliwości teza jest jedna, nic się nie stało, nie ma o czym mówić, dopóki nasi funkcjonariusze, nasi politycy prawo łamią i uwłaszczają się na naszych podatkach.
Zmieniamy temat. Co dalej z fabryką broni? Chciałem zapytać, bo poseł Frysztak sprawdził w całej Polsce ten program Fabryka Plus, czy jak on się tam nie nazywa, de facto realnie nie ruszył. Wszystko jest na etapie planowania, wszystko jest na etapie bardzo wstępnym.
Ja wielokrotnie się wypowiadałam w tej sprawie i ta cisza wokół tej inwestycji nie wróży nic dobrego, bo nie ma żadnego sygnału ze strony władz Agencji Rozwoju Przemysłu, sygnałów, które potwierdzałyby chęć realizacji tego projektu w Radomiu. Pewni politycy Prawa i Sprawiedliwości zaklinają rzeczywistość, natomiast to, co się dzieje realnie, to trwa postępowanie w zakresie wpisu tego obiektu do rejestru zabytków, a to o ile uniemożliwi w 100%, to na pewno bardzo mocno utrudni albo ograniczy inwestycje na tym obiekcie, a z całą pewnością, jeżeli takie inwestycje będą realizowane, to będą one dużo, dużo droższe niż obecnie i po prostu nie będą spinały się finansowo z punktu widzenia komercyjnego. Ja przypomnę, że my w urzędzie mieliśmy projekt rewitalizacji tego budynku. ARP wydała na to kilkaset tysięcy złotych. Zostało wydane pozwolenie na budowę i potem te dokumenty, te decyzje zostały wycofane. Oczekiwaliśmy na to, że ten model biznesowy deklarowany przez Agencję Rozwoju Przemysłu zostanie zmieniony, czyli zamiast rewitalizacji nowa inwestycja na Greenfieldzie i nagle wszyscy nabrali wody w usta.
No właśnie, były dwie koncepcje. Jedna wyburzeniowa i odnowa, druga remontu i wydaje mi się, że jak na to patrzę w tej chwili, to ani jedna, ani druga nie jest o milimetr nawet bliżej niż było ostatnio.
Znaczy, wydaje się, że ta inwestycja związana z rewitalizacją, te zamiary inwestycyjne na pewno były bliższe niż w stosunku do tworzenia nowego budynku. Natomiast wydaje się, że zaważył tutaj po prostu czynnik polityczny, czynnik finansowy i to po województwie mazowieckim i tych szumnych deklaracjach dotyczących ustaw, wydzielenia Warszawy z Mazowsza, utworzenia województwa radomskiego, to inwestycja w fabrykę broni jest drugą taką mega ściemą PiSu i tutaj chyba co do tego nie ma już nikt najmniejszych wątpliwości, bo nie słyszymy żadnego dementi ze strony ani władz ARP, ani polityków Prawa i Sprawiedliwości.
Czyli będziemy mieli takiego straszaka w Centrum miasta, no bo ta część miasta zaczyna odżywać. Widać, że poza firmami to takie miejsce robi się coraz bardziej biznesowo.
Wszyscy oczekiwali na to, że ta część miasta stanie się taką dzielnicą przemysłową, dzielnicą usługową. Wszyscy na to liczyli i tego oczekiwali. Natomiast trudno dopatrywać się logiki w działaniu <laughs> przedstawicieli Prawa i Sprawiedliwości, bo pamiętajmy, że ten budynek to są gigantyczne podatki od nieruchomości. To są dodatkowe działania, które podjęła ARP, czyli zakupyła nieruchomości wokół tego budynku, żeby zabezpieczyć miejsca parkingowe i w tym momencie impas i kompletnie się nic nie dzieje. Czyli dwa czynniki, czynnik finansowy, czynnik polityczny i druga wielka ściema Prawa i Sprawiedliwości w Radomiu.
Mhm. Zakończył się pierwszy etap rekrutacji do szkół podstawowych, które szkoły były najbardziej oblegane a gdzie są jeszcze miejsca poza rejonem? Bo wiadomo, że w rejonie musi się znaleźć miejsce dla uczniów.
Tak. Panie redaktorze, no najbardziej oblegane są te szkoły, które do tej pory cieszyły się największym zainteresowaniem. I na pewno numerem 1 to jest 34, PSP 34, ale paradoksalnie również te szkoły, w których godziny pracy i infrastruktura są najbardziej korzystne, czyli myślę tutaj na przykład o szkole numer 30 przy ulicy Piastowskiej. Natomiast oczywiście wolne miejsca dla dzieci obwodowych w niektórych szkołach są, ale nie we wszystkich. Szkoła podstawowa numer 4 to jest również ta, gdzie chętnych było znacznie więcej niż możliwości infrastrukturalne tej szkoły. Natomiast oczywiście zgodnie z prawem wszyscy kandydaci do klas pierwszych swoje miejsca w radomskich szkołach znajdą. Natomiast przed nami oczywiście wielkie wyzwanie związane z nowym rokiem szkolnym, bo trzeba przypomnieć, że polska młodzież i polskie dzieci to dzieci i to uczniowie, którzy w Unii Europejskiej najdłużej uczą się w trybie niestacjonarnym. Jesteśmy tutaj w absolutnej niechlubnej czołówce i to, co się będzie działo w nowym roku szkolnym, jeżeli oczywiście pandemia pozwoli na to, żeby do szkół wrócić, chociaż dzisiaj słyszymy deklarację Ministerstwa Edukacji Narodowej, że uczniowie do szkół wrócą jeszcze w kwietniu. Także ja tylko bardzo proszę pana ministra, żeby dzień wcześniej nie zrobił konferencji i nie ogłosił, że kolejnego dnia wracamy do szkół, żeby nam dał chociaż weekend na przygotowanie.
Jakoś szczerze mówiąc nie wierzę w tę deklarację.
Natomiast czeka nas ogromne wyzwanie związane z zabezpieczeniem w pomoc psychologiczną dla uczniów i o tym mówią absolutnie wszyscy, od rodziców, po dyrektorów, po pedagogów, po nauczycieli. Tutaj ogromne oczekiwanie w stosunku do ministra edukacji, żeby skierował po prostu dodatkowe środki na to, żeby taka pomoc w szkołach mogła być zabezpieczona.
A jest pani zwolennikiem takiego rozwiązania, żeby powtórzyć cały rok szkolny w zasadzie?
Panie redaktorze, powiem szczerze, nie zastanawiałam się nad tym. Myślę, że ten rok trybu niestacjonarnego i tak jest bardzo mocno krzywdzący dla uczniów. Natomiast z tych informacji, które wyciekają z Ministerstwa Edukacji, wynika to, że uczniowie, którzy wrócą jeszcze w kwietniu do szkół, będą mieli wszyscy dodatkową, każda klasa będzie miała dodatkową godzinę dydaktyczną więcej, czyli ministerstwo jakby idzie zupełnie w innym kierunku, nie w kierunku powtarzania całego roku edukacji, natomiast chce wydłużyć ten okres nauki stacjonarnej. Myślę, że nie powinny to być decyzje podejmowane w zaciszu gabinetów, jednak powinno być takie forum dyskusyjne, konsultacyjne składające się ze specjalistów, właśnie z psychologów, z pedagogów, z nauczycieli, którzy w tej sprawie mają najwięcej do powiedzenia i wydaje się, że ich głos byłby tutaj najbardziej właściwy i najbardziej obiektywny.
I na koniec 11 liceum ogólnokształcące, trochę nowości.
11 Liceum Ogólnokształcące i dobra wiadomość, większa oferta edukacyjna, dydaktyczna dla przyszłych uczniów tej szkoły. Dostaliśmy decyzję Ministerstwa Obrony Narodowej i w przyszłym roku zostanie tam uruchomiony oddział przygotowania wojskowego z zajęciami praktycznymi pod patronatem, pod auspicjami 42. Bazy Lotnictwa Szkolnego w Radomiu. Bardzo dobra wiadomość, bo nie tylko zwiększa ofertę dydaktyczną tej szkoły, ale również oczywiście całego Radomia. Dodatkowe korzyści z takiego oddziału są takie, że możemy ubiegać się o dotację, która zabezpieczy potrzeby uczniów, którzy będą w takim oddziale się uczyć. No i 11 Liceum Ogólnokształcące ma tradycję, jeżeli chodzi o klasy mundurowe, bo od 2015 roku takie klasy funkcjonowały tam w ramach innowacji, a dzisiaj już mamy, można powiedzieć, taką klasę patronacką, klasę, która te zajęcia, ten oddział, który te zajęcia praktyczne będzie odbywał w takich, wydaje się, profesjonalnych warunkach.
I tutaj musimy kończyć. Mieliśmy jeszcze porozmawiać o Nowym Ładzie, ale to już chyba następnym razem będziemy musieli, bo nasz czas się skończył.
Wydaje się, że warto.
Katarzyna Kalinowska, wiceprezydent Radomia, była moim Państwa gościem.
Dziękuję bardzo.
Łukasz Molenda, do zobaczenia i usłyszenia.
Radio Rekord FM.